Witajcie, z tej strony Naruciak, a dzisiaj zaproszę...
A mnie to nie
Ja nie chcę grać to, Mandzioś.
Ale nawet mnie nie przywitałeś, więc jak my to mamy grać?
Wiesz co, bo ja chciałem już się przywitać i już wyłączyć.
I co? Ale nie, najpierw musisz się przywitać.
Możemy zrobić cięcie, że już jest koniec.
Nie, poczekaj.
Wrzucisz jakiś gameplay z neta, ja poudaję, że się boję.
Ale ty zawsze udajesz.
Ale nie, ja się boję. Nie mogę.
Ale przywitaj się w ogóle ze mną, bo się nie przywitałeś ze mną, powinieneś mnie przedstawić. Pierwsza noc.
Gramy w Five Nights at Freddy's.
Five Nights.
Five Nights at Freddy's. I będzie w ogóle szampan. No. I gramy sobie w to.
Zmiotuj ten kal. Po co?
Z miotu.
Po co? My wszystko wiemy. My jesteśmy specjalistami w tej grze.
Słuchaj, ja nie grałem długo. A tu Faki wchodzi. Cześć, Faki!
No dzięki.
Okej.
Dobra, no
Więc tak, jeżeli nie wiecie, o co chodzi w Five Nights at Freddy's, Five Nights at Freddy's, to tutaj jest w ogóle...
Five Nights. 5 granatów u Freddy'ego?
Tak.
Five Nights at Freddy.
<laughs> Five Grenades at Freddy's. No i generalnie tutaj w ogóle patrzycie i generalnie ta gra w ogóle nie jest straszna. Ta gra jest w ogóle...
W ogóle nie jest straszne.
Pa. I tu macie tak, tu macie kurczaczka, który mówi pizza. Pizza! Tu macie Freddysa, a tu macie... Tego się boję akurat.
Nie, właśnie rock'n'roll, to jest rock'n'roll.
To jest rock'n'roll, to napierdalał na gitarze.
To jest rock'n'roll, nie. Najbardziej Chiki się boisz.
No, Chica jak zapierdala, to zapierdala.
Ale jeszcze nie bij, ale... Pamiętaj, żeby pozytywkę zawsze nakręcać i tak dalej. I poczekaj, aż się obróci w drugą stronę.
Mhm.
Ja zaraz sobie pokażę, jaki gość mnie odwiedził już drugiej nocy i to jest ten. To jest ten, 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 ten.
Ten?
Tak.
Play. A to jest... A to ma w sumie...
To jest Rock It Party Play! No po prostu, ty byś nie odwiedził, jakbyś zobaczył takie urocze zwierzaczki.
Oh, fajnie.
Ogólnie, słuchaj, bo ja ostatnio tego nie wykorzystałem, teraz tego to wykorzystam.
Na pewno. No.
Ogólnie historii tego wszystkiego, to historia jest taka, że to są martwe ciała dzieci w tych kostiumach, które po prostu cię tego.
No tak, to wiem akurat.
Tylko że jest teoria, o której pewnie chyba oglądałeś. O, widzisz, jaki uroczy Foxy?
Mhm.
Jest teoria, która...
To jest Foxy?
Tak, to jest drugi Foxy, to jest nowy Foxy. To jest Foxy dzieciak.
Aha.
Jest teoria, która mówi, że to ty jesteś mordercą. I że to wszystko to są twoje koszmary.
Jak to?
Co prawda, to jest druga część właśnie gry obala tą teorię, ale mimo wszystko to mniej więcej ma sens, ponieważ to wszystko, ogólnie cała gra jest parodią takiej restauracji właśnie, takiej sieci restauracji, sieci pizzerii w Stanach Zjednoczonych, gdzie właśnie są w kostiumach w latach 80. występowali ludzie i zachęcali do swojej pizzerii i tak dalej. I w jednym z oddziałów tej pizzerii, możesz chyba kontrol klikać, a nie musisz klikać, musisz o tak, tutaj musisz kontrol. Ale kontynuując to, co ja mówiłem, a na czym ja skończyłem, pamiętasz w ogóle, czy nie za bardzo? <laughs> Bo ja się zgubiłem wątek całkowicie.
Czekaj.
A, że to jest parodia takiej amerykańskiej sieci pizzerii, no i właśnie w jednym oddziale było zabójstwo.
Nie, dobra, nieważne, no.
No i w tym zabójstwie właśnie zabito 4 ludzi. I jest teoria, 4 ludzi i jeden z nich przeżył.
Mhm.
I jest teoria, że właśnie 4 ludzi to są właśnie pracownicy tej pizzerii i teraz to są twoje koszmary, ale jako że tutaj jest 8, 10 w sumie tych potworów, to to troszeczkę się nie sprawdza, bo czasem ci się może trafić, to się zdarza głównie podczas...
Możemy już przestać, możemy już tego nie grać.
Nie, nie, nie.
Możesz teraz ty grać?
Pozytywka, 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 nakręć pozytywkę, nakręć pozytywkę. Wiesz, było blisko, żeby już na ciebie clown wyskoczył. Nakręcaj tą pozytywkę, nie zapominaj o tym. Zobacz, czy wszyscy są. Cam 09. Poproszę cię, żebyś sprawdził. Cam Nie ma tego. Cam 08.
O, 0, 0, 8, 0, 8, 0, 8.
08, 08. Lewy górny róg. Nie ma. Trzeci. O, jest tutaj, dobra.
Ej, rock and roll, and rock and roll.
Flashlight ci się kończy, nie używaj aż tak często flashlighta. Patrz, lewy górny róg, kończy ci się flashlight.
Aha.
Tutaj nie sprawdzaj, tutaj nie musisz, tylko tu. Okej, jest tutaj, cam 09.
Dobra.
Zobacz, czy wszyscy są na cam 09. Dobra, są wszyscy, 11, nakręć pozytywkę.
Okej, są.
No!
O!
Okej, tego się przestraszyłem. Nie, ale zobacz, gdzie jest Chica. Zobacz, gdzie jest Chica i tak dalej. 09, 09, 09 i pozytywka. Dobra, pozytywka. Uuu, nie ma Chiki. Nie, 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 sprawdzaj tego. 04. 04, 04, spokojnie. 04 i 07 sprawdź. 06, dobra, i 07. Okej, ona jest tutaj.
Okej.
No to na spokojnie. Chica zaraz się o tutaj pojawi. O tutaj będziesz musiał w nią mrygać latarką, bo inaczej na ciebie wyskoczy i ciebie zeżre. Ale jeszcze jej nie ma. Jeszcze jej nie ma. Zobacz, czy Chica jest nadal tutaj. Wenty, wenty, wenty. 02. Nie, dobra, ona nadal jest tutaj pozytywka.
Dobra.
Nakręć. Zobacz na dziewiątce, czy nadal jest Freddy, czy Freddy już sobie poszedł. Poszedł sobie.
Dobra, mam dość.
Nie, nie, nie możesz tego zakładać po prostu. Zobacz tego. Tutaj nie ma. 02. 02, sprawdź. Dobra, 07. Sprawdź tego pomieszczenie. Dobra, klikaj w nią, klikaj, klikaj. Maska. Teraz musisz maskę mieć. Ale nie, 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 że zakładasz sobie ręce, masz wyjebane.
Hej!
Masz przejebane.
Mam przejebane?
Tak, masz... Oj, masz przejebane!
Nie, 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 Maciuś, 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 Maciuś!
No, nakręć, nakręć.
Ja mam dosyć, ja nie chcę być teraz.
Dobra, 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 świeć latarką, świeć latarką, jak ci powiem, świeć, świeć, świeć. Dobra, świeć, jeszcze, klikaj, cały czas klikaj, spokojnie. Czekaj, sprawdzę tu, sprawdzę tu, jest spoko, już nie klikaj, już nie klikaj. Kliknij mi teraz, dobra, kliknij mi teraz, spoko, kliknij mi teraz, spoko. O, dobra, tutaj jest Chica. Dobra, spokojnie, kliknij. Dobra, jest 5 AM. Myślę, że... O, czekaj, pozytywka jeszcze na sekundę. Jeszcze trochę pozytywki, trochę pozytywki, spokojnie, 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 ja ci to przejdę, easy. To jest easy. Ale drugą noc ty przechodzisz już bez mojej pomocy i bez mojej podpowiedzi, tak.
Nie, ja nie gram.
Patrz, pierwszą noc już wygrałeś, ale już wygrałeś pierwszą.
Ja nie gram. I'm done. I'm done.
No bo ty się już zmieniłeś w takiego vlogera cipkę już po prostu.
O, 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 krówka.
Jesteś vloger pistka.
O, krówka.
Licz się. Nie, dobra, udało ci się.
<laughs>
Easy, co nie?
Nie, to nie jest śmieszne, stary. Ja sobie z nim pogadam.
Posłuchaj.
Cześć, Marcin.
Hello? Hello?
Halo!
See, I told you your first night wouldn't be a problem.
A, teraz się tego.
You're a natural.
Wejdź na 11.
By now, I'm sure you've noticed the older models sitting in the back room.
Musisz nakręcać już od razu. Teraz wszystkie potwory działają.
Those are from the previous location.
Nie, nie, nie,
We just use them for
Oprócz tych starych.
I'm done.
parts now.
Bo słuchaj, bo to jest tak, że w tym pokoju są stare potwory.
The idea at first was to repair them.
W tym pokoju są stare potwory z pierwszej części.
They even started retrofitting them with some of the newer technology, but they were just so ugly, you
A tutaj są nowe potwory z tej części.
A czym się Freddy tym się różni teraz niż poprzedni?
know? Smell.
Że tamten ciebie... Że tamten jest kurwa straszny.
So the company decided to just go in a whole new direction and make them super kid-friendly.
I to tak strasznie straszny. Bo te potwory są urocze, ale tamte to są...
Those older ones shouldn't be able to walk around, but if they do, the whole Freddy head trick should Work on them too, so whatever.
<laughs> Ale one są w trzeciej nocy. No i Balloons Boy będzie działał w tej nocy. No i ten Freddy będzie się ruszał już też. Masz przewalone.
Co?
Tak. Na razie spokojnie.
Dlaczego przewalony?
I loved those old characters.
Patrz, jest 12, tego jest północ, zatem jeszcze nic.
Did you ever see Foxy the Pirate?
One dopiero o pierwszej nad ranem zaczynają się ruszać w drugiej nocy.
Oh wait, Foxy. Oh yeah, Foxy. Hey, listen.
Ale pozytywkę musisz już nakręcać.
That one was always a bit twitchy.
No co, że nie będę nakręcał?
I'm not sure if the Freddy head trick will work on Foxy.
Sprawdź. Jesteś na tyle odważny?
Nie!
If for some, come to think of it, you might want to try that on any room where
O, nie ma Balloons Boya. Nie ma Balloons Boya.
Gdzie może być?
something undesirable might be.
Wentyle.
Gdzie może być?
It might hold them in place for a few seconds.
Jedynka. Trójka. Tak, jest w trójce.
That glitch might have carried over to the newer models too.
W trójce jest, spokojnie. Jest w trójce.
One more thing.
Co to znaczy?
Don't forget the music box.
A nie, tutaj jest tego. Jedynkę sprawdź.
I'll be honest, I never liked that puppet thing.
Wentyl, nie ma Balloons Boya.
It's always thinking, and it can go anywhere.
Gdzie jest Balloons Boy? Weź go poszukaj. Dobra, Chica się już tutaj
Nie,
I don't think Freddy
rusza.
nie, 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 graj, graj,
Graj,
Fazbear will
graj!
graj, graj, graj!
so
Graj!
Pozytywka!
don't forget the music box.
No twój materiał graj, cipo.
Uuu! I'm done!
Anyway,
Oho! Sprawdź, czy jest coś tutaj. Powinien ktoś tutaj być. Musisz poświecić latarką. Musisz poświecić latarką tam. Musisz poświecić? Dobra. Bo to był dźwięk, że ktoś się pojawił. Oho! Dzieciak jest tutaj.
Nie mogę.
Tak, bo dzieciak jest z boku. Wentyla.
Okej.
Nie wiem, co teraz masz robić. Ja nigdy nie rozumiałem tej części.
Nie, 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 to skróto!
Musisz nagrać pozytywkę. Ej, musisz! Naruciak, bo skoczył na ciebie! Nie, nie robię. Nie dotykam.
Rób to! Rób to!
Nie dotykam. Nie dotykam.
Rób to!
Nie dotykam.
Rób!
Nie.
Nie, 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 no rób to!
Masz przejebane. Graj, graj! No dalej, no. Uda ci się. Za późno. Chyba za późno. Nie wiem. Wydaje mi się, że... Nie, jeszcze nie jest za późno. Jeszcze masz szansę wygrać. Jeszcze masz szansę wygrać. Spokojnie. Poświeć latarką. Świeć tutaj latarką.
O! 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 O!
Mówiłem, żeby świecił.
O!
Mówiłem, żeby świecił.
O! Ja nie gram już to Maciuś, ja Maciuś, nie, ja Maciuś, Maciuś, graj za mnie, Maciuś!
Jesteś cipą.
Mamy już 10 minut, mamy już 10 minut, mamy już 10.
Jesteś cipą. Jesteś cipą. Mamy 10 minut.
Maciuś, nie idź, nie zostawiaj mnie tu! Maciuś, nie, bo ja idę z tobą! Maciuś, I'm done, I'm done, I'm done, nie, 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 nie. Maciuś, chodź, pokażę coś, Maciuś, chodź.
Dawaj.
Maciuś, to było tak, Maciuś. Spójrz, to było tak. To było tak. I nagle taki. I w ogóle cisza nocna jest.
Właśnie wiem, a wy macie okno otwarte, wiedziałem, że tak będzie.
I'm done. Sweet focia.
Ale jesteś ciota.
Przeżyłem jedną noc.